I zapraszamy Was do tego, żeby jeszcze na chwilkę złapać kontakt ze sobą. Zatrzymaj się, weź kilka oddechów, wejdźmy w ten stan, w który pięknie poprowadziła nas na początku Marta. Stan większego, szerszego bycia, głębi świadomości. I zobacz, jaka krawędź w twoim życiu zaprasza się do tego, żeby ją poeksplorować, poznać trochę bliżej. Może trochę oswoić, nadać jej jakiś ludzki wymiar. Zobacz, jaka krawędź cię zaprasza do eksploracji. Pozwól, żeby to właśnie krawędź cię zaprosiła z miejsca swojej mądrości i zaproszenia. I stojąc w przestrzeni, mając przed sobą odrobinkę przestrzeni, stań tak, żeby właśnie mieć przed sobą trochę miejsca, zaproś, żeby ta krawędź, która zaprasza się do eksploracji, pojawiła się przed tobą. Pozwól jej przybrać jakiś kształt, jakąś formę. Zapraszam do takiej pracy, gdzie to nie intelekt gra pierwsze skrzypce, ale właśnie czucie, wyobraźnia. Wyobraźnia zasilona waszą intuicją. Zobacz, popatrz na krawędź przed sobą. Jakiej doświadczasz? Co widzisz? Co zwraca twoją uwagę? Może coś w tej formie, którą krawędź przyjęła teraz i pokazuje ci się, coś zwraca twoją uwagę. Użyj jakiegoś słowa do opisania tej krawędzi. Jakie słowo pasuje tu najbardziej? Pobądź chwilę z kształtem, z formą i sprawdź też, jaka jest twoja relacja do tej krawędzi. Jak reagujesz na to, co jest przed tobą? Nic z tym nie rób. To nie jest czas na działanie, po prostu zbieramy informacje i stajemy się bardziej świadomi krawędzi, która jest przed nami.
Zwróć też uwagę, czy ta krawędź jest blisko ciebie, czy może masz wrażenie, że jest daleko. I zobacz, bo być może już na tym etapie ta krawędź manifestuje jakąś wiadomość dla ciebie. Być może płynie od niej jakiś przekaz. Otwórz się na to. Wsłuchaj się, zobacz, poczuj. Jaki płynie od niej przekaz.
I chwytając to, co się pierwsze pojawia, zbliż się fizycznie do krawędzi, ale jeszcze jej nie przekraczaj. I kiedy jesteś bliżej, z tego miejsca spójrz do przodu, w swoją przyszłość. I zaufaj, że przyszłość ma dla ciebie wiadomość. Pozwól przyszłości pokazać ci, co widzisz, co wyczuwasz, patrząc w przyszłość, co cię woła, wzywa. Może to jeszcze subtelne, szepczące wołanie, a może wyraźne.
A teraz, będąc blisko tej krawędzi, zapraszam cię do odważnego ruchu i przekroczenia jej i wejścia w przyszłość. W tej przestrzeni eksperymentu odważ się przekroczyć swoją krawędź i wejść w przyszłość, tą, która jest za nią. Oddychaj i poczuj, co się zmieniło, jaka tu jest energia, jak reaguje twoje ciało.
Co wyczuwasz, co zauważasz z tej perspektywy? Popatrz teraz wstecz na podróż, którą odbyłeś. Zobacz, jaka droga cię tutaj doprowadziła. Może się tu pojawiać wiele informacji, a może tylko najważniejsza. Jakie krawędzie pokonałeś, pokonałaś, przychodząc tutaj, do tego miejsca? Co potrzebowałaś zrobić? Co potrzebowałeś zrobić? Czego się nauczyć? Czego to od ciebie wymagało, żeby stanąć w tym miejscu? Oddychaj, czuj. Zobacz też, kim, czym jesteś tutaj i co musiało się w tobie zmienić. Zobacz też, jak zmieniło się twoje życie, twoje środowisko, twoje otoczenie.
Teraz wróć do tego poprzedniego miejsca i zobacz, biorąc taki głęboki oddech, co jest teraz inaczej? Co nowego zauważasz? Jakie to jest na teraz dla ciebie?
A teraz stań pośrodku tej krawędzi, wejdź w nią, wejdź i połącz się z jej energią. Wejdź w sam środek swojej krawędzi. Oddychaj i czuj jej energię, pozwól jej mówić do siebie. Zobacz, poczuj, co jest esencją tego wyzwania. Co tak naprawdę jest tutaj wyzwaniem. Zobacz, poczuj, co ważnego dla ciebie, dla twojego życia, dla tego, kim jesteś. Co ważnego jest w podjęciu tego wyzwania.
I weź teraz jeszcze głęboki oddech, przyjmując te wszystkie informacje. I wyjdź z tej linii czasu. Stań w takim neutralnym miejscu, tak żebyś mógł, mogła zobaczyć tę linię. Linię czasu swojego życia. Z tego miejsca co odkrywasz? Co jest wyraźne, żywe, a co jeszcze nie jest takie klarowne? Do bycia kim cię to zaprasza? To, co odkrywasz. Czego to potrzebuje od ciebie? Do zrobienia czego cię to zaprasza? Twój pierwszy krok.
I jeszcze bez włączania kamerek zapraszamy, żebyście sobie usiedli przy biurku. I być może jest to dobry moment, żeby sobie zapisać najważniejsze spostrzeżenia, bo będziemy z Martą jeszcze mieli kilka takich refleksyjnych pytań dla Was, zanim zakończymy to doświadczenie. Dajcie sobie 2 minutki, 3 minutki na to, żeby już teraz zapisać może swoje zobowiązanie, może najważniejsze spostrzeżenie. I zapamiętując bądź zapisując najważniejsze spostrzeżenia, zapraszamy Was do takich intuicyjnych odpowiedzi jeszcze na 5 pytań, które dla Was mamy. Pierwsze pytanie brzmi tak. Jaka jest przyszłość, która na Ciebie teraz czeka?
I intuicyjnie, czyli chwytając to, co się pierwsze pojawia, możesz sobie zapisać i odpowiedz na... Odkryj odpowiedź też. Pozwól odpowiedzi przyjść na drugie pytanie. Jaka krawędź jest teraz przed tobą?
A trzecie pytanie brzmi, jakie wyzwanie wiąże się z tą krawędzią?
W jaki sposób ta krawędź lub to wyzwanie teraz cię prowadzi?
I w końcu ostatnie, co stanie się możliwe, kiedy podejmiesz to wyzwanie?